Spójrz, Wojtku. Ślady bazyliszka. Głupie ludzie do lasu wleźli. A tam kupa potworów.
Rzeczywiście głupie. A czego to ludzie mogą w lesie szukać, Benedylbercie?
Zła, Wojtku.
Chodź ze mną, idziemy. Przyszedł ten dzień ostateczny. Chodź ze mną, daj rękę.
Idź sobie.
Zabieram ciebie. Zabieram ciebie, idziesz ze mną.
Nie.
Majorze, nadszedł twój dzień. Będziesz dalej wąchał?
Nie.
Mam cię zabrać z sobą?
Ja wiem.
Jeszcze raz.
Swędzi mnie amulet, Benedylbercie!
Wyciągaj miecz, Wojtku. Mój też mnie swędzi!